Witam wszystkich na moim kanale. Dziękuję za subskrypcję. Widzę, że oglądacie. Chciałbym Wam pokrótce pokazać swoje gołębie. Mianowicie hoduję budapesztańskie wysokolotne typu sportowego oraz gołębie pocztowe. Mam tutaj również sroczki gładkie, czarne, tak dla ozdoby, oraz parę winerków. Tu jest chyba samczyk. Samiczka siedzi gdzieś tam, może przejdę. Chyba tutaj jest samiczka. Winerki mam, samca dokupiłem, samiczka przyleciała do mnie kiedyś, nie wiem skąd, ale są na białych ogonach. Zostawiłem ją. Gołębie, jak widać, ciepło jest, wesołe. Pocztowe teraz wypuszczam, korzystając, że jest ciepło, jastrzębia nie ma. Stoi nawet klatka jeszcze taka. No i cóż mogę powiedzieć. Gołąbków zostawiłem na zimę 20 wysokolotnych. Niedużo, nie mam dużej hodowli. Wszystkie młode zabrał pan aż pod Białoruś. Przyjechał, zabrał. Spodobały mu się, więc no, zrobił kawał drogi, ale jest zadowolony. Rozmawiałem z nim nawet ostatnio. No cóż mogę powiedzieć. Na razie gołębie są w takiej prowizorycznej wolierce na zimę. Siatka jest taka no, sadownicza założona. Ją później zdejmuję z tego względu, żeby no białych nie wypuszczam. Teraz jest pogoda, wiadomo jaka jest, zmienna. Te gołębie potrafią w zimę bardzo ginąć. Nawet miałem taki przypadek kiedyś, że połowę stada mi nie zeszło w ogóle i do tej pory nie wiem, gdzie się znajduje. Pocztowe wiadomo, to one tam dają sobie radę. Trochę sobie pozbierają, nie ma śniegu, więc no, tak to wygląda. Mam jak na razie taki gołębnik no, z płyt betonowych jest postawiony. No cóż, no nie ma tutaj co pokazywać, jest bałagan duży. Jest on w garażu. Tutaj jest jakby gołębnik białych.
Są tutaj i cele, i siodełka. Nie mam miejsca, żeby to wszystko jakoś osobno trzymać. Tutaj mam gołębnik gołębi pocztowych, jest trochę większy. Jajka poniosły, też siedzą na tych, mimo że cele pozamykane, no jest nawet jeden młody Budapeszt. Gdzieś tutaj podłożyłem jajko, już wychodzi powoli. No cóż, tak to wygląda u mnie. Bałagan jest duży. Cóż mogę jeszcze tutaj dodać? No czekamy na jakieś lepsze pogody, żeby zacząć trochę wypuszczać, no i na młode, żeby zacząć trenować. Trenuję trochę Budapeszty, nawet chodzą dobrze, podoba mi się lot tych gołębi wysoki. No i cóż mogę powiedzieć, no tak to wygląda u mnie na dzień dzisiejszy. W miarę możliwości postaram się nagrać jeszcze jakieś tam filmiki niebawem. Może jak zdejmę siatkę, zacznę już wypuszczać, zaczną się trochę gołębie tutaj prostować skrzydła, oblatywać po zimie. No zobaczymy, coś będę tam nagrywał dla Was. Na razie to tyle. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.